W czwartek w ratuszu po raz trzydziesty szósty w tej kadencji odbyła się sesja Rady Miejskiej. W punkcie pierwszym na wokandzie stanęła sprawa zmiany nazwy ulicy Świerczewskiego. Przewodniczący Piotr Krajewski przeczytał propozycje, które wpłynęły do Rady. A oto niektóre z nich. Doktora Śmiałka, Józefa Piłsudskiego, Wielkopolan, Nowy Świat, Wincentego Witosa, Spółdzielcza i Sezamkowa. Padła również propozycja marszałka Żółkowa. W tajnym głosowaniu radni zdecydowali, że ulica Świerczewskiego od dzisiaj będzie nosiła imię naszego wieszcza narodowego Juliusza Słowackiego. Uchwalono także wniosek o likwidacji przedszkoli. Ustalono, że budynek po likwidowanym przedszkolu numer cztery będzie wystawiony na sprzedaż lub też oczekuje się ofert na dzierżawę tego obiektu. Cena wywoławcza wynosi trzy miliardy złotych. Zatwierdzono przeniesienie lokalu mieszkalnego z przedszkola numer cztery na ulicę Przemysłową. Przegłosowano kandydaturę pani Urszuli Basak na sekretarza gminy. Podniesiono stawki za wodę i tak, dla gospodarstw domowych jeden metr sześcienny trzy tysiące złotych, a odprowadzane ścieki za jeden metr sześcienny cztery tysiące dziewięćset złotych. Dla rolnictwa jeden metr sześcienny wody cztery tysiące osiemset złotych, a ścieki sześć tysięcy dziewięćset, a dla przemysłu jeden metr sześcienny wody siedem tysięcy. Wyrażono zgodę na wykup przez pana Zbigniewa Skowrońskiego garażu i budynku mieszkalnego, a jednocześnie sprawa wykupu garaży przy ulicy Marcinkowskiego będzie rozpatrywana w terminie późniejszym. Radni wysłuchali także całorocznego sprawozdania pana burmistrza Jana Koziołka i przyjęli go bez zastrzeżeń. Oddalono wniosek w sprawie rozbudowy ubojni w centrum miasta, a pozostałe wnioski odesłano do komisji lub też przełożono do akceptacji na najbliższej sesji Rady Miejskiej.